Gratulacje panie, również.
Hej, to życiowy sukces, wygrałeś taki rajd. Czy już to do ciebie dotarło?
Taki... Macie rację, tak prestiżowy rajd to pierwszy z wygranych. Myślę, że mam nadzieję, wierzymy w to z Jarkiem i całym zespołem, że nie ostatni. I cieszymy się, że te czasy były naprawdę dobre, że dziś w sumie w naprawdę mocnej walce wygraliśmy z kierowcami, którzy nie mieli problemu, a na ogół są bardzo szybcy. To dla nas naprawdę wielki sukces. I nie wiem do końca, co powiedzieć. Tutaj ten odcinek był dla mnie jeszcze taką zagadką, bo przypominam sobie, jak był w zeszłym roku, jaki dramat odbył się tutaj w zeszłym roku, kiedy Jari-Matti Latvala miał dużą przewagę i stracił ją na tym OS-ie. Także ten odcinek taki był, chciałem go skończyć, już jestem spokojniejszy. Cieszę się, no naprawdę, z Michałem dzisiaj walczyliśmy, z Michałem i Maćkiem walczyliśmy bardzo równo. Wygraliśmy cały rajd, to było w sumie najważniejsze dla nas, no, ale nie sprzedaliśmy tanio skóry, wygraliśmy też chyba 3 OS-y, także jeszcze raz powtórzę, bardzo duży sukces dla nas.
Prowadzisz w Mistrzostwach Polski, w Mistrzostwach Europy jesteś trzeci, chociaż dopiero zacząłeś starty.
No to z Mistrzostwami Europy jest sprawa zupełnie przypadkowa, bo pojechaliśmy bardzo dobrze ten rajd i z racji tego, że chłopcy z Mistrzostw Polski, z Mistrzostw Europy, którzy startują systematycznie, zebrali tutaj tych punktów mniej, no my jesteśmy tak wysoko. Ale Mistrzostwa Europy nie są oczywiście dla nas priorytetem. Priorytetem są Mistrzostwa Polski i cieszę się, że możemy je jechać głównie za sprawą moich partnerów. Bardzo proszę ich zaprezentować. Dzięki.
Nowe Subaru chyba wygrało pierwszy raz w tym roku.
Słucham?
Nowe Subaru chyba pierwszy raz wygrało w tym roku.
No i tym większa radość.
Zostajecie w tym aucie na następne rundy?
No, my na pewno jedziemy rajd IPR. To jest rajd, który odbywa się za 3 tygodnie tym samochodem. Myślę, że jest równie dobry, równie świetny na asfalcie jak na szutrach.
Tu masz Rajgery, tam były bosy, czy to robiło jakąś różnicę?
Robiło, auto zachowuje się inaczej, ale cieszę się, że jechaliśmy równie szybko tym samochodem.
Dzięki, gratulacje.